Sołtys Rasząga już po raz 20 zaprosił miłośników trudnej jazdy na offroadowe zmagania. W tym roku w tytułowej przeprawie o Puchar Sołtysa udział wzięło ponad 50 załóg, które zmierzyły się podczas dwóch etapów, dziennym oraz nocnym.
Etap nocny polegał na tym, że jeździli tylko w taśmach po wyznaczonej trasie, zaliczali po prostu kółka przejechane, to były ich punkty. Ilość kółek decydowała o ilości zdobytych punktów. Także wszystko jest ok. Zawodnicy zadowoleni, ubłoceni, bo wiadomo, u nas jest ciężko, błoto jest, trawersy są, także podobało się. Wiadomo, że ten rok słynie z tego, że jest bardzo suchy i mają w ogóle problem, żeby zrobić takie dla tych klas wymagające próby, ale znalazło się miejsce, także jest po prostu mniej wody, jest więcej bagna, bo po prostu woda się obniżyła, poziom wody jest niski i zostało takie, jak powiemy, torf. Głęboki, grząski, także to też jest bardzo ciężki teren.
Wśród uczestników przeprawy nie zabrakło również reprezentantów naszej gminy. Jedną z załóg stanowili Aleksandra i Jarosław Pac, do których należy ta oto różowo-niebieska zmota.
W kwietniu dopiero wyjechała tak naprawdę, no to jeszcze tak nie miała takich lepszych testów, teraz dopiero na razie są takie już testy, no nie. To jak na razie bardzo dobrze. Prowadzi się też fajnie.
Znaczy, to jest teoretycznie też moja trzecia zmota, także poprawiana jest z każdą jedną jest ulepszane, tak? Już człowiek wie co, jak, z czym się jakby, żeby ulepszyć ten temat, tak? Żeby to lepiej sobie dawało radę w terenie, nie?
Wszystkim śmiałkom gratulujemy podjęcia wyzwania i oczywiście już teraz zapraszamy na przyszłoroczne zmagania w Raszągu. Za nami 16. edycja największego kulinarnego święta na Warmii i Mazurach, czyli Warmińskiej Uczty Pierogowej w Biesowie. Jako jedni z pierwszych na ucztę wyruszyli uczestnicy pierogowego rajdu pieszego, którzy mieli tego dnia do pokonania około 12 km, a ich ostatnim przystankiem miało być wspomniane Biesowo.
Główny cel to Klasztorna Góra, oczywiście później uczta pierogowa, ale też będziemy na Trzech Brzózkach tak zwanych. Odwiedzimy Najdymowo, odwiedzimy Droszewo, popatrzymy sobie na wiadukty. No troszkę historii będzie, o kolei poopowiadam. Grupa turystów, turystek z Olsztyna przyjedzie pociągiem do Czerwonki, będą na nas czekać w Droszewie i później razem ruszymy na Klasztorną Górę, pójdziemy do Biesowa. No i będę zapraszał na najbliższe imprezy nasze gminne, bo jest ich naprawdę bardzo dużo. I modele pływające, I Błękitna Wstęga Dadaju. Dużo, dużo się dzieje w naszej gminie, także tu nie sposób w tym momencie o tym mówić, bo media na okrągło podają informacje bardzo dobrze, a jako przewodnik jestem dumny, że w naszej gminie tyle różnych ciekawych rzeczy się dzieje.
Jak co roku warmińską ucztę pierogową rozpoczęła uroczysta msza święta w kościele świętego Mikołaja Biskupa w Biesowie. Zaś tuż po niej oficjalnie rozpoczęto tegoroczne święto wszystkich łasuchów.
Że jesteśmy w Biesowie w najpiękniejszej i najsmaczniejszej wsi w tej chwili w Polsce. 16. raz Warmińska Uczta Pierogowa. Coś niesamowitego, że tak duże wydarzenie udało nam się tutaj utrzymać na takim poziomie, ale to dzięki właśnie organizatorom.
Oczywiście ogromnie się cieszymy, tak, że tyle ludzi już na samym początku jest na naszym placu. Oczywiście pogoda nam sprzyja. No myślę, że będzie pięknie i cudownie.
29 dzisiaj rodzajów pierogów, ponad 60 tysięcy pierogów. To są niesamowite liczby.
Tak sobie pomyślałem i wczoraj się pytałem, jak to zrobić, żeby 29 smaków posmakować, żeby zobaczyć, jak te pierogi. No chyba by się fizycznie nie dało, chociaż kiedyś mam taki rekord, koło 20 zjadłem pierogów z jagodami, bo to są najbardziej moje ulubione pierogi z jagodami.
Otóż muszę powiedzieć, że ja już jestem po bieganiu. Dzisiaj z samego rana 10 km zostało zrobione w dosyć gorącej atmosferze, gorącej pogodzie, ale dzięki temu będę mógł sobie dzisiaj odrobinę więcej pozwolić.
Każdy ma jakiś swój smak, każdy ma jakieś swoje preferencje i tutaj na pewno w Biesowie każdy znajdzie coś dla siebie.
Przechadzając się po stoiskach, można było dostać prawdziwego zawrotu głowy od ilości oferowanych smaków.
Mieliśmy ponad 2000 sztuk, to początki nasze są, nie? Mieliśmy z kaszą, z twarogiem, ruskie z mięsem, z twarogiem i nie ma już, z jagodami jeszcze.
8000 pierogów z grzybami i z kapustą, z serem, z jagodami, z mięsem, ze szpinakiem, z serem i z serem, z ziemniakami.
Poszły, mieliśmy z kurkami tam parę sztuk, trochę szybciej poszły z jagodami oczywiście też. Ja powiem, że na razie to wszystkie nam idą, tylko każdy nieraz na przykład bierze nawet po jednym, żeby spróbować. Nie?
Zjadłem 8 pierogów, wszystkie były dobre, nie mam swojego faworyta.
Specjalnie przyjechaliśmy z Gdyni, proszę pana, więc jedliśmy ruskim, jedliśmy z kaszą gryczaną.
Mięsożerny jestem, powiem tak nieładnie, no, dlatego z mięskiem.
Kupiłam ukraińskie, kupiłam z mięskiem i kupiłam gryczane, które jeszcze nie jadłam.
Na tą chwilę to próbuję ja na słodko. Żoneczka próbuje wszystkich, każdego z osobna, bo są tak przepyszne, że musimy teraz zdecydować, które będą najsmaczniejsze.
Mnie smakowały z wołowinką, bardzo dobrze przyprawiony i pieczony z kapustą i grzybami.
Łatwego zadania nie mieli także członkowie jury, którzy jak co roku degustowali i oceniali pierogi zgłoszone do konkursu na najsmaczniejszego pieroga. Firma Eger przyznała nagrody wszystkim sołectwom gminy Biskupiec, które wzięły udział w tegorocznej edycji uczty. Nagrodę burmistrza Biskupca otrzymało sołectwo Kobułty, które zachwyciło jury swoimi pierogami z jagodami i twarogiem.
Już w momencie, gdy Ludzie kupowali pierogi i chwalili, no to uważaliśmy, że są te, bo mieliśmy przygotowane na konkurs inne. No ale to była nowość i chyba dlatego chwyciło.
Nagrodę starosty powiatu olsztyńskiego już po raz drugi z rzędu otrzymało sołectwo Zerbuń.
Jesteśmy w ogromnym szoku, bo rok temu także wygraliśmy konkurs. No i bardzo jesteśmy szczęśliwi. Na pewno się cieszymy, ogromnie się cieszymy.
Jak podkreślali zebrani goście, warmińska uczta pierogowa to wydarzenie szczególne, bowiem pozwala zarówno na promowanie lokalnej, znakomitej żywności oraz naszego regionu, a ponadto znakomicie integruje mieszkańców.
Ludzie się spotykają, integrują. Przez ten czas, który był wcześniej związany z COVID-em, brakowało tej integracji i teraz ludzie chcą się spotykać, chcą świętować.
Ta impreza miała być w założeniach imprezą parafialną. Tak? Dzisiaj mamy to już impreza właściwie ogólnokrajowa, wręcz nawet ogólnoeuropejska, bo to są goście z zagranicy też.
To jest swego rodzaju kulinarne dziedzictwo naszego regionu. Widzimy, że mamy gości nie tylko z okolic, nie tylko z gminy Biskupiec, nie tylko z powiatu olsztyńskiego, ale również i z Olsztyna. Jest to impreza cykliczna, która już na trwałe wpisała się w ten kalendarz.
Cały czas twierdzę, że to jest największa impreza kulinarna na terenie powiatu olsztyńskiego i na terenie Warmii, która przypadła do gustu nie tylko samym już warmiakom, ale turystom, którzy tu tłumnie ściągają po to, żeby pobawić się i dobrze zjeść dobrego warmińskiego pieroga.
Myślę, że tego typu imprezy stają się swoistą marką naszego regionu, przyciągającą każdego roku coraz większą grupę gości.
Wszystkie drogi prowadzą do Biesowa. Dziedzictwo nasze kulinarne, nasze wspaniałe danie warmińskie, czyli pierogi w różnych kombinacjach. I wydaje mi się, że to jest to, co my lubimy najbardziej, mieszkańcy naszego regionu, ale również turyści.
Przede wszystkim pierogi to kuchnia polska, tradycja. Dzisiaj robione na wiele sposobów, ponad 20 sposobów robienia pierogów. To przede wszystkim z babci na matkę, z matki na córkę przechodzone tradycje, tradycje kulinarne związane z obyczajami. Warmia i Mazury kocha pierogi, kochamy te pierogi.
Jesteśmy jako Warmia Mazury producentem dobrej, zdrowej żywności, a nasze koła gospodyń, czy organizacje lokalne, czy stowarzyszenia również produkują bardzo dobrą, zdrową żywność i myślę, że w czasach, kiedy gonimy, biegamy, często żyjemy na fast foodach, zatrzymanie się i spróbowanie czegoś, co jest naprawdę robione z sercem, ma sens i przekłada się nie tylko na zdrowie, ale też pozytywne nastawienie.
Jak podczas każdej dobrej uczty nie mogło oczywiście zabraknąć dobrej muzyki. Na scenie można było podziwiać występy Węgojskiej Stróżki, Warmińskiej Kuźni, Kapeli Podwórkowej oraz zespołu Wędzone Węgorze. Kiedy już każdy zdążył porządnie zjeść i odpocząć po posiłku, do zabawy i tańca wszystkich gości porwał Mr. Góral.
Dojechaliśmy tak naprawdę 10 godzin, mieliśmy awarię samochodu, koło pękło, ale daliśmy jakoś radę. Frekwencja bardzo fajnie, ludzie, no impreza bardzo fajna, nie? Na poziomie. No najlepiej są plenerówki, bo można nawiązać ten kontakt z publiką i bawić się świetnie, nie?
Kolejną z gwiazd sobotniego wieczoru była legenda polskiej estrady Andrzej Rybiński.
Ja jestem szczęśliwy, że mogę grać dla publiczności. Publiczność daje mi siłę i takie kółeczko się kręci w ogóle. Jest bardzo dobrze, bo trudno powiedzieć, że ponoszę jakiś wysiłek z tego tytułu, że występuję. Nie, to mi sprawia kolosalną radość przez tyle dziesiąt lat, że w ogóle nie wyobrażam sobie innego życia. Jeśli publiczność ma z tego przyjemność, to jest to przyjemność obopólna.
Ostatnim z zaproszonych artystów była Folk Lady.
Dzisiaj jesteśmy pierwszy raz na Warmii, nie graliśmy nigdy wcześniej. Klimat tego miejsca jest na pewno piękny. Najbardziej lubimy, kiedy gramy i publiczność daje nam tą energię od siebie, jest bardzo aktywna i bawi się do naszych utworów.
O dobrą zabawę do późnych godzin zadbał DJ Głazek. Na kolejną warmińską ucztę pierogową zapraszamy już za rok. Wydarzenie pod nazwą 16. Warmińska Uczta Pierogowa w Biesowie jest realizowane przy wsparciu finansowym samorządu województwa warmińsko-mazurskiego w konkursie Organizacja wydarzeń regionalnych promujących żywność naturalną, tradycyjną i lokalną oraz dziedzictwo kulinarne Warmii i Mazur w 2023 roku. W niedzielę do Biesowa zawitała Eleni. Znana polska piosenkarka greckiego pochodzenia zaprezentowała swoje największe muzyczne hity, tym samym zabierając gości w sentymentalną podróż do minionych lat. W niedzielę i poniedziałek nad jeziorami Kraksy oraz Dadaj odbyły się pokazy modeli pływających. Lokalni pasjonaci oraz zaproszeni goście zaprezentowali swoje wyjątkowe i nietuzinkowe modele łódek, które z zainteresowaniem oglądali młodsi i starsi uczestnicy wydarzenia. Przed nami 30. regaty żeglarskie o błękitną wstęgę jeziora Dadaj. Jubileuszowa edycja regat odbędzie się 19 i 20 sierpnia. Pierwszy dzień zmagań na jeziorze zwieńczy festiwal szanty. Już od godziny 19 na plaży Słoneczny Brzeg w Rukławkach wystąpią Zejman i Garkumpel, Krzysztof Malinowski, Szkutnicy Dźwięków oraz Sztormiaki. Zaś w niedzielę żeglarze po raz kolejny wypłyną z portu i około godziny 14 poznamy tegorocznych zwycięzców regat. Serdecznie zapraszamy!
W piątkowy wieczór zapraszamy na ostatni z biegów tegorocznego cyklu Grand Prix, czyli bieg nocny. Tym razem biegacze będą mieli do pokonania około 6 km, a start i meta znajdować się będą na wyspie jeziora Kraks. Zachęcamy do udziału w zawodach oraz dopingowania wszystkich biegaczy. 26 lipca zapraszamy na szósty festiwal Disco Polo w Biskupcu. Już od godziny 18 na placu apelowym wystąpią takie zespoły jak Skynova, Jacek Gwiazda, Modelinka i Model MT i Sensation, a największą z gwiazd festiwalu będzie zespół Akcent. Nie może was zabraknąć.
Moi drodzy, już 27 sierpnia w Biskupcu wyjątkowe wydarzenie.
Chcemy podziękować rolnikom za ich pracę, za ich trud, za to, że nas żywią, że mamy dobrą polską żywność. Zapraszamy do powiatu olsztyńskiego, do gminy Biskupiec na dożynki powiatowo-gminne.
Nie może was zabraknąć.
Tak jest.
Tegoroczne dożynki rozpocznie msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Biskupcu. Następnie barwny korowód dożynkowy przemaszeruje ulicami miasta na plac apelowy w byłej jednostce wojskowej. Na miejscu poznamy zwycięzców konkursu na najlepszy wieniec, chleb oraz stoisko dożynkowe. Jak zawsze nie zabraknie ogromu atrakcji dla dzieci, wystawy zabytkowych maszyn rolniczych oraz występów artystycznych. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Pączki w Tłuszczu założony przez aktora Tomasza Karolaka. Do zobaczenia!